Słucham państwa.
Piotr Świerczek, T V N dwadzieścia cztery. Dzień dobry panu. Bardzo się cieszę, że będę mógł w końcu zadać panu kilka pytań, bo od lat nie odpowiada na, pan na zaproszenia mojej stacji, żeby się pojawić i skonfrontować się z materiałami, które emitowałem na temat manipulacji podkomisji.
To jest nieprawda. Mam nadzieję, że będzie pan mówił prawdę. Nigdy nie odmawiałem na rzeczywiste zaproszenie, ale nie mam, nie mam zamiaru, ale nie mam zamiaru, nie mam zamiaru y, zgadzać się na kłamstwa.
W każdym razie nie skorzystał pan z żadnego z tych zaproszeń.
Słucham.
Zaproszenie wciąż aktualne. Szkoda, że przez kilka lat nie raczył pan przyjść na, do programu Czarno na białym. Pierwsze pytanie, bo chciałbym, żebyśmy się obracali cały czas wokół tego wniosku, który napisała prokuratura dotyczącego pana immunitetu. Jeśli już mówimy o informacjach ściśle tajnych. Na jakiej podstawie pan twierdzi, że szef służby kontrwywiadu wojskowego na wszystko panu pozwolił i dowolnie tymi dokumentami mógł pan szafować, skoro w październiku dwa tysiące szesnastego i w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku właśnie szef służby kontrwywiadu wojskowego zarządów Prawa i Sprawiedliwości zwrócił się z wnioskiem do pana o natychmiastowy zwrot niektórych dokumentów operacyjnych o klauzuli ściśle tajne? To jest pierwsze pytanie.
Ja nie pamiętam takiej sytuacji, ale nie wykluczam, że tak było. To jest bardzo, to jest bardzo prawdopodobne, że szef, jak pan powiedział, służby zwrócił się o zwrot jakichś dokumentów ściśle tajnych. Chcę, żebyście państwo mieli świadomość, że dokumentów tajnych, ściśle tajnych, którymi się, które otrzymaliśmy, były setki. Setki. W związku z tym, a to, o czym pan mówi, nie ma żadnego związku z decyzją, jaką podjęto w sprawie zgody na ujawnienie tych treści, które uznano za możliwe, bo materiał, jaki przedstawiliśmy, ja przedstawiłem, ja za to odpowiadam, Służbie Kontrwywiadu Wojskowego był nieporównanie większy. Służba Kontrwywiadu Wojskowego po długiej dyskusji zdefiniowała te części, które uznała za konieczne do wyeliminowania i one zostały wyeliminowane.
A dlaczego pan tego materiału nie zwrócił?
I one, jeżeli, przepraszam najmocniej, pozwoli pan, że skończę, dobrze?
Mhm.
I one zostały wyeliminowane. Ten materiał, który pokazuje, co było, a co zostało zdefiniowane przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego jako materiał, który musi być wyeliminowany, został w moim biurze. Został przejęty przez ludzi Kosiniaka-Kamysza. Ale dowiedzieliśmy się, że istnieje.
Ale dowiedzieliśmy się, że ten materiał istnieje i dlatego ma, powinien zostać ujawniony. Przynajmniej w tym zakresie, proszę bardzo, rzeczy, które powinny zostać wyłączone, mogą zostać, mogą zostać zamknięte, prawda, tak żeby była tylko, tylko pokazane, że tutaj one jakieś rzeczy wyłączone są, ale żeby zostało pozostawione ta treść, którą zaakceptowano, bo to jest ta treść, która jest w artykule, w załączniku trzydziestym dziewiątym. Właśnie treść, na którą się, się oni zgodzili. W związku z tym pana działania są bardzo interesujące, ale nie mają nic wspólnego, to pana pytanie, nic wspólnego z tym problemem.
Ja pytam o to, dlaczego pan tych dokumentów nie zwrócił i stąd moje pytanie, bo
Nic. Pan się myli w tej sprawie, pan się myli. W tej sprawie, w tej sprawie, nie proszę pana, tego nie powiedziałem.
przecież przed chwilą powiedział pan, że zostały w pana szafie.
Tego nie powiedziałem. W tej sprawie uzgodniłem ze służbami taki termin, jaki jest niezbędny. I to jest rzecz, która jest naturalna, normalna, dlatego że trzeba mieć świadomość, i myślę, że państwo ją macie, że analiza dokonywana przez nas oparta była na setkach tysięcy dokumentów. Nie na dwóch, nie na trzech, nie na dziesięciu, nie na stu, nie na tysiącu. W związku z tym były one często bardzo, bardzo potrzebne, ale to nie ma nic wspólnego z tym, z tym zarzutem, jaki został, jaki został sformułowany. W żadnym wypadku nie zostały ujęte ściśle tajne, ani tajne, ani w żaden inny sposób ograniczone materiały. Warto jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo to jest rzeczywiście istotne. Jak państwo wiecie, nie udostępniono komisji, która miała ocenić sytuację, materiałów ściśle tajnych. Były tylko numery. Nie tylko, że nie było treści, ale nawet definicji tego, co jest w ściśle tajnych dokumentach, nie było. W związku z tym podejście do tego jest cechą charakterystyczną, no, bliższą aparatowi, który pan reprezentuje.
Ja reprezentuję stację T V N dwadzieścia cztery, o ile wiem, nie, nie reprezentuję żadnego innego aparatu. Chciałbym, żeby, chciałbym, żeby odpowiedział pan moim widzom na proste pytanie.
To jest aparat. To jest zdecydowany aparat.
Jak to się dzieje, że...
Jeżeli pan pozwoli, niech pan, niech pan ujmie ostatnie pytanie, bo jest jeszcze więcej osób niż, niż, niż tylko pan, dobrze?
W takim razie chciałem zapytać, bo pan ma taką łatwość w szafowaniu argumentem, jak to się nie zgadza z raportem podkomisji, że działa na rzecz obcego wywiadu, działa na zlecenie służb Federacji Rosyjskiej. Ja chciałem zapytać, Jakie pan ma dowody na to, że Adrian Siatkowski, pana pirotechnik, który powinien poprzeć ten raport, a powiedział, że w Smoleńsku nie doszło do zamachu? Jakie pan ma dowody na to, że Marek Dąbrowski, Wiesław Chrzanowski, Kazimierz Gronot, ludzie, z którymi pan pięć lat w tej podkomisji siedział i mówią, że pan manipulował prawdą, fałszował dokumenty i okłamywał rodziny smoleńskie. Jakie pan ma dowody na to, że Christopher Prothero, wybitny badacz brytyjski katastrof lotniczych, czy też Instytut Amerykański Instytut N I A R, działały na zlecenie służb Federacji Rosyjskiej? A jeśli tak, jeśli tak jest, jak pan mówi, to chciałem zapytać w takim razie, jak to się stało, że pan najął osoby, które działały na rzecz obcego wywiadu? No bo tak wynika z pana tez. Te osoby wprost zarzuciły panu, że pan manipuluje prawdą.
To bardzo jest interesujące. Czy ktokolwiek z państwa słyszał, że zarzuciłem, iż były podejmowane działania tych ludzi ze służbami rosyjskimi? Czy ja kiedykolwiek coś takiego powiedziałem? Dlaczego pan kłamie? Dlaczego pan tutaj chce formułować swoją kłamliwą propagandę, by przedstawić mnie jako osobę nieuczciwą? Tak nie było. Nigdzie tego, tego teraz nie powiedziałem i nigdy tego nie powiedziałem. Nigdy tego nie powiedziałem. Pan się myli w tej sprawie.
Wszystkie...
I teraz przede wszystkim warto, żeby pan wiedział, choć pewnie pan nie będzie chciał tego wiedzieć, będzie pan powtarzał swoje kłamstwa. Ja nie wyrzuciłem tych osób, to jest kłamstwo. Te osoby same w pewnym momencie odeszły. Taką podjęły decyzję. W związku z tym, to jest po pierwsze. Po drugie, ta osoba, która zajmowała się materiałami wybuchowymi, nigdy nie zaprzeczyła istnieniu materiałów wybuchowych. Odwrotnie. Odwrotnie. Jej praca to jest trzy, to są trzy tomy, po kilkaset stron, identyfikujących analizę wskazującą na działanie materiałów wybuchowych. Bez względu na to, co on panu teraz mówi, ten, te dokumenty są przez niego podpisane, jednoznaczne w sprawie zdefiniowania tej sytuacji. A, ale powtarzam jeszcze raz, istota rzeczy polega na tym, że nikogo z tych osób, jak pan powiedział, nie wyrzuciłem. To jest po prostu kłamstwo i proszę naprawdę ograniczyć dalsze kłamstwa.
Ja nie mówiłem nic o tym, że pan tych ludzi wyrzucił, tylko że oni zarzucają panu manipulację, e, manipulowanie prawdą i materiałami, które pan zgromadził.
To, co oni zarzucają, to jest pana problem.
Ja przypomnę tylko, że Adrian Siatkowski nie podpisał raportu końcowego.
To prawda.
Mimo że mógł uczestniczyć w głosowaniu.
Powiedział, że jest chory. Napisał, napisał, że jest chory i że nie może podpisać.
Uczestniczył, o ile wiem, w tym posiedzeniu i powiedział, że nie doszło w Smoleńsku do zamachu. Mówi o tym publicznie, a pozostałe osoby,
Pan się myli, jeżeli chodzi o jego, o jego materiał dowodowy.
a pozostałe osoby, które były członkami podkomisji, twierdzą, że manipulował pan dokumentami, który był pan w posiadaniu. Ja się zastanawiam nad...
Być może mówił panu coś takiego, by pan mógł propagandę w tej sprawie robić.
To są osoby, które zasiadały przez pięć lat w podkomisji.
I żeby było jasne, żeby było jasne, myślę, że pan to wie.
Chcia...
Najważniejsza z tych osób zdefiniowała jednoznacznie w swoim raporcie, że samolot został zniszczony wybuchem. Jego raport zawiera tę właśnie tezę. Warto o tym pamiętać, ale pan to ukrywa.
Nie, nie, nie jest to sformułowane w taki sposób.
To jest sformułowane dokładnie w taki sposób.
Chciałem zapytać, dlaczego, dlaczego, bo pan wspomniał tutaj na konferencji o pracach Instytutu N I A R i cały czas mówi o tym, że w pewnym sensie ten instytut miał zweryfikować tezę komisji Jerzego Millera, ale jak wiemy, pana podkomisja miała przede wszystkim wyjaśnić ten wypadek i skoro Instytut N I A R, pozwoli pan, że skończę pytanie, ten instytut dowiódł jednoznacznie, przeprowadzając symulację na bazie danych również pozyskanych z prokuratury, że obrót, niski lot, obrót przez skrzydło i roztrzaskanie się w taki sposób tego samolotu o ziemię, w jaki się to odbyło, jest możliwe, a więc e, sugestia była prosta, że w Smoleńsku mogło dojść do zwykłej katastrofy.
Ale on nie miał. Proszę bardzo.
Raport miał prawie trzy tysiące stron. Pan ujawnił zaledwie tysiąc trzysta. Dlaczego? Czy dlatego, że nie pasowała pozostała część do pana tezy?
Czy pan słyszał, co ja mówiłem? Dlaczego pan powtarza kłamstwo? To jest właśnie, jeżeli pan, jeżeli pan pozwoli, dlatego, że umowa z N I A R-em dotyczyła wyłącznie symulacji, niczego innego.
Ja się pytam, dlaczego nie ujawnił pan całości dokumentów, którymi, którymi pan dysponował?
Wyłącznie.
Nie ujawnił pan symulacji opartej na danych prokuratury.
Je, jeżeli pan pozwoli, pan się myli.
Nie ujawnił pan tej symulacji.
Pan się myli. Ta wyłącznie dotyczyła symulacji uderzenia w ziemię i konsekwencji tej symulacji. Niczego innego. I bardzo proszę, znaczy <laughs> rozumiem, że niestety, że niestety nie tylko pan kłamie, ale zapomina pan o swoim materiale sugerującym, jaka była rzeczywiście konsekwencja. Ja tak nie twierdzę, że taka konsekwencja była. To jest pana zdanie. To jest pana zdanie.
Dlaczego pan nie ujawnił raportu Christophera Protero?
Myślę, myślę, przepraszam najmocniej, bardzo, bardzo panu dziękuję. Powtarza pan kłamstwa po to, żeby móc je propagować.
Mam jeszcze jedno pytanie.
T V N, nie, nie, proszę pana.
Pan mówił o mater- śladach materiałów wybuchowych.
Bardzo, bardzo panu dziękuję.
Pana komisja wykryła ślady materiałów wybuchowych, to jest konferencja prasowa. Dziennikarze mają prawo do zadawania pytań.
Tak?
Pan sformułował taki, pan, pan przeprowadził takie badanie dotyczące tego dwoma instytucjami, że na pokładzie samolotu bliźniaczej maszyny stojącej w Mińsku Mazowieckim, samolotu z numerem sto dwa są ślady materiałów wybuchowych.
Ale dziennikarze to jest tylko pan? Proszę państwa,
W przewodach wentylacyjnych, w siedzeniach, w zakamarkach foteli. Dlaczego pan nie ujawnił nigdy tych badań, że w bliźniaczej maszynie, która nie rozbiła się w Smoleńsku, nie było na niej rzekomego ładunku wybuchowego, są ślady materiałów wybuchowych? Gdzie to jest w raporcie?
przepraszam bardzo, ja nie do końca rozumiem, o czym pan mówi.
Zrobił pan badania bliźniaczej sto dwa.
Jeżeli pan, jeżeli pan pozwoli, jeżeli pan pozwoli. Yy, Sprawa obecności materiałów wybuchowych została zdefiniowana zarówno przez nas, jak i przez zagraniczne, zagranicznych badaczy w Wielkiej Brytanii. Zostało zidentyfikowanych po latach, przez lata, od roku dwa tysiące dziesiątego do roku dwa tysiące dwudziestego prokuratura kłamała w sprawie obecności materiałów wybuchowych. I dopiero, i dopiero gdy te materiały wybuchowe zidentyfikowali Brytyjczycy, musieli się do tego przyznać, ale przyznali się dopiero rok temu. Dopiero rok temu. Tak, nie ma wątpliwości, że była olbrzymia ilość materiałów wybuchowych. Co więcej, co więcej, te materiały wybuchowe były badane dopiero po kilku latach od czasu, kiedy zostały użyte. W związku z tym ich potencjał niewielki jest naturalnym zjawiskiem, które jest bardzo dokładnie opisane w, w działaniach naukowych. Po jakim czasie, w jakim zakresie materiały wybuchowe są w coraz mniejszym kształcie. To jest zupełnie, to jest zupełnie oczywiste. I chcę bardzo jasno powiedzieć, że było zrobione badanie w sto dwójce i co więcej, i co więcej, dlaczego tak jest? No takie jest życie z tym panem. Niech przeczyta początek raportu. W początku raportu to jest zdefiniowane.
Dlaczego pan nie mówi o tym, że prokuratura...
W początku raportu obecność materiałów wybuchowych w sto dwójce jest zdefiniowana.
Pan się powołuje teraz, pan się powołuje teraz na brytyjskie laboratorium, czyli badanie zlecone na rzecz prokuratury.
Przepraszam bardzo.
Dlaczego pan nie powiedział, że to są nanocząstki, a brytyjskie laboratorium wprost napisało, że to nie świadczy o wybuchu? Dlaczego pan tego nie dodaje?
Dlatego tego nie dodaję, że to jest po prostu nieprawda. Że to jest po prostu nieprawda.
Ale według pana, czy według jakiegoś naukowego instytutu?
Nie, nie moja, nie, nie moja, wszystkich naukowców. Wszyscy naukowcy mają świadomość, że badanie materiałów wybuchowych po iluś latach sprawia, że ich potencjał jest nieporównanie mniejszy i to nie ma żadnego, żadnego znaczenia. Ja mam taką prośbę, czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos, czy chcecie, żeby wyłącznie, wyłącznie T V N mówił? Bardzo, bardzo proszę. Bardzo, bardzo proszę. Nie, nie, T V N później, jeżeli pan może.
Dzień dobry, Sebastian Napieraj, T V N dwadzieścia cztery.
Przepraszam bardzo. Czy pan...
Ja mam pytanie, odpowiedź nie padła.
Przepraszam bardzo. Jeżeli mogę poprosić...
A mogę pana posła prosić?
Nie, nie proszę pana.
Wielokrotnie pan powołuje się na dokument i miał pan dzisiaj prezentować posłom dokument, który miał znosić tę klauzulę z dokumentów, które pan upubliczniał.
Powiedziałem już, żeby, żeby pan... Po...
Dlaczego pan nie zaprezentował tego dokumentu posłom dzisiaj?
Szanowni Państwo, jeżeli pan zada pytanie, to ja chętnie odpowiem później na, na tego pana pytania.
Pan opowiada o jakimś dokumencie, który według moich nieoficjalnych informacji po prostu nie istnieje. Dlaczego pan opowiada o dokumencie i go nie prezentuje?
Jeżeli państwo pozwolicie, jeżeli państwo pozwolicie, proszę bardzo, pan się, pan się zgłaszał.
W jakiej formie dostał pan ten dokument? W jakiej formie pan dostał? Panie pośle,
Jeżeli pan pozwoli, najpierw zgłaszał się ten pan tutaj, potem ten pan, potem pan, dobrze?
panie pośle, pytanie. Dlaczego pan nie prezentuje dokumentu, na który się pan powołuje?
Bardzo chętnie.
Dlaczego pan nie prezentuje dokumentu, na który się pan dzisiaj powołuje?
Za, na wszystkie pytania odpowiem. Proszę bardzo zabrać głos.
Panie pośle, gdzie jest ten dokument?
Proszę zabrać, proszę zabrać głos.
Panie pośle, gdzie jest ten dokument?
Powiedziałem, odpowiem na wszystkie pytania, ale kolejno, ale nie pan teraz.
Ale ja panu zadaję teraz pytanie. Ale stałem w kolejce i czekałem.
Ten pan też czekał. Proszę bardzo.
Ale ja czekałem za redaktorem, który przed chwilą zadawał pytania.
Być może, ale przed, ale przed panem zgłaszał się człowiek, który stoi za panem.
Panie pośle, powołuje się pan na dokument, którego pan nie zaprezentował. Gdzie jest ten dokument?
Pan się myli. Pan się myli, mówi pan, nie, pan mówi nieprawdę.
Gdzie jest, gdzie jest ten dokument? A pan powołuje się na dokument, którego pan nie prezentuje.
Ja chętnie na to odpowiem. Pan mówi nieprawdę. Czy pan, czy pan może mu zadać pytanie?
Gdzie jest ten dokument, panie pośle? Gdzie jest ten dokument?
Zaraz, za chwileczkę na to odpowiem. Bardzo proszę.
Ale czy może pan odpowiedzieć teraz, gdzie jest dokument, na który się pan powołuje?
Nie, proszę pana, przed panem powinien zabrać głos ta osoba, która przed panem się zgłaszała.
Dla... Według moich informacji ten dokument nie istnieje, panie pośle.
Bardzo proszę. Pan po prostu kłamie. Można prosić?
Panie pośle, gdzie jest ten dokument w takim razie?
Czy mogę prosić pana, żeby pan zadał?
Ale może pan odpowiedzieć, gdzie jest ten dokument ze strony S K W, na który pan się powołuje?
Proszę państwa, proszę państwa, ja się na takie zachowanie T V N u w żadnym wypadku nie zgodzę, ponieważ to jest w żaden sposób niedopuszczalne.
Ja bardzo proszę pana o odpowiedź na jedno pytanie. Gdzie jest dokument, na który się pan powołuje?
Ma pan możliwość zabrać głos w odpowiednim momencie.
Ale ja poczekałem na swoją kolej, panie pośle, i zadałem pytanie.
I wtedy... Ale ten pan też czekał na swoją kolejkę i przed panem się zgłaszał.
Tak, byłem drugi i zadaję jako drugie pytanie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Może pan zabierać głos, czy pan nie chce zabierać głosu?
To może niech najpierw pan odpowie na...
Nie. Proszę bardzo, już ma, już ma pan ma możliwość.
Znaczy, czy, czy, czy pan poseł może...
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Proszę, kontynuujcie.
Proszę bardzo.
Ale pan poseł odpowie...
Jeżeli pan się na to zgadza, to jestem, to jestem do dyspozycji.
Pan, pan, pan się zgodził, żeby...
Proszę. Już powiedziałem, że jeżeli pan się na to zgadza, to jestem do dyspozycji. Słucham.
To pan się zgadza z, z innej redakcji, żeby pan...
Powiedziałem już, że jeżeli pan się zgadza na to, żeby pan zabrał głos, to ja się też na to zgadzam. To jest oczywiste, ponieważ to jest jego decyzja. Proszę bardzo.
To, to ja dziękuję bardzo i po raz kolejny chcę zadać panu pytanie.
Nie ma za co pan dziękować.
Gdzie jest ten dokument?
Po prostu ma pan obowiązek podejmować działania uczciwe, a nie fikcyjne.
Panie pośle, możemy tak kontynuować, a pan nie odpowiada na jedno zasadnicze pytanie w tej kwestii i odpowiedzi na nie oczekuje opinia publiczna.
Bardzo chętnie odpowiem na pytanie, niech pan je od początku zada.
Gdzie jest dokument, na który się pan powołuje, który miał znosić klauzulę z dokumentów, które pan upublicznił? Dlaczego pan nie zaprezentował go posłom?
Przepraszam bardzo, ja nie rozumiem w ogóle pana pytania. O jakim dokumencie pan mówi?
Pan dzisiaj twierdził w rozmowie z dziennikarzami, twierdził to także i twierdzili to także posłowie podczas posiedzenia Sejmu, że powołuje się pan na dokument ze strony S K W, który dawał panu prawo do upublicznienia dokumentów.
A, tak.
Gdzie jest ten dokument?
Ten dokument jest na pewno w dyspozycji y, tych ludzi, którzy sformułowali ten zarzut.
Na pewno.
Znaczy ja nie mówię o zarzucie. Pan mówił dzisiaj o dokumencie, który dawał panu prawo do upublicznienia materiałów, który zdejmował z nich klauzule ściśle tajne, tajne, poufne.
Tak, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Gdzie jest ten dokument?
Dokładnie tak. No powtarzam, on został w moim pokoju, tam gdzie pracowałem, w podkomisji i został zabrany przez ludzi Kosiniaka-Kamysza. I jeżeli pan pozwoli mi skończyć, dobrze? I nie będę definiował bezpośrednio kto, ale tak się stało ostatnio, że dwóch z tych ludzi potwierdziło, że ten dokument istnieje. Tak było. Ale on został, powtarzam, zabrany z mojej, z mojego, z mojego pokoju.
Mhm.
Czy pan to rozumie?
Panie pośle, czy jeżeli dobrze rozumiem, pan przekazuje opinii publicznej Polakom, że dokument, który świadczy o pana niewinności, został panu zabrany i jest ukrywany przez wicepremiera Kosiniaka-Kamysza. To pan właśnie powiedział w tej chwili.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy jest ukrywany przez pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, ale wiem, że nie chciano, żeby był pokazany. Tak było.
Według moich nieoficjalnych informacji ten dokument nie istnieje.
Tak było. Proszę?
Według moich nieoficjalnych informacji ten dokument nie istnieje, panie pośle.
To jest nieprawda. To jest nieprawda. Po prostu pan nie ma racji.
Dziękuję za odpowiedź.
Po prostu pan nie ma racji. Pan po prostu definiuje kłamstwo. Niech pan zapyta osoby, które słyszały tę, tę, tę wypowiedź. Niech pan zapyta. To nie tylko ja. Tych osób było więcej, które słyszały wypowiedź od ludzi, którzy mówili, tak, ten dokument jest, tylko go inaczej zdefiniowały niż on jest naprawdę. Zdefiniowały go jako dokument A B W, a nie S K W. Pomylili się. To jest dokument S K W. Ale zdefiniowali jako dokument A B W.
Daniel Machno.